Witam Cię na moim kanale Historia i Wos z doktorem Andrzejem. Jest wrzesień 2022 roku. Pewnie większość z Was zastanawia się nad tym, jak rozplanować sobie czas. Do tego w ten sposób, żeby najbardziej efektywnie rozplanować sobie czas, żeby jak najlepiej przygotować się do egzaminu maturalnego, bo dzisiaj z tej perspektywy września 2022, maj 2023, być może wydaje się, że to jest jeszcze aż 8 miesięcy, ale można też spojrzeć na to w ten sposób, że to jest tylko 8 miesięcy. Pamiętając też, że cały czas pracujecie w szkole, czyli uczycie się wszystkich tych przedmiotów obowiązkowych, plus jeszcze przecież większość z Was wybiera x przedmiotów dodatkowych. Przypomnę, że możecie wybrać maksymalnie przedmiotów tych maturalnych, czyli egzaminów maturalnych na poziomie rozszerzonym maksymalnie możecie wybrać 5. Jeśli się chcecie dostać na swoje wymarzone studia, albo w ogóle chcecie się dostać na dobre studia, na razie jeszcze o kierunku studiów porozmawiamy, o wyborze kierunku studiów, no to bardzo ważne jest to, żeby sobie w sposób jak najbardziej efektywny teraz rozplanować czas, a później, żeby, czyli poprzez te następne miesiące, aby realizować właśnie takie kalendarium przygotowania do egzaminu maturalnego. Widzimy się na moim kanale Historia i Wos z doktorem Andrzejem. Ja zacznę dzisiaj od historii, mianowicie chcę Wam podpowiedzieć, w jaki sposób można najbardziej efektywnie rozplanować sobie czas do przygotowania, ten czas przygotowania do egzaminu maturalnego z historii. No skoro żeście sobie wybrali egzamin maturalny z historii, albo już bardzo jesteście blisko tego wyboru. Przypomnę, że do końca września macie wypełnić te pierwsze deklaracje maturalne, to jeśli myślicie o studiach humanistycznych na przykład, no już nie mówię o historii, ale zakładam prawo, zakładam stosunki międzynarodowe, bezpieczeństwo narodowe, bezpieczeństwo wewnętrzne, czy politologia, no to historia będzie Wam bardzo, bardzo potrzebna. I zobaczcie proszę, wchodzicie teraz, jesteście w klasie czwartej, 3 lata za Wami, była nauka zdalna, teraz się tak wydaje z perspektywy, co ja pamiętam na początku klasy czwartej z pierwszej klasy. A nawet często, pewnie część z Was zadaje sobie pytanie, co ja pamiętam na początku klasy czwartej z drugiej klasy, z historii. No bo przecież, żeby się dobrze do egzaminu maturalnego przygotować, no to trzeba wiedzieć, co się wie na dzisiaj, co trzeba powtórzyć, co trzeba uzupełnić, ale także trzeba pamiętać o tym, że egzamin maturalny to przecież jest arkusz, czyli trzeba połączyć wiedzę i umiejętności, czyli umiejętność analizy źródeł plus przygotowanie odpowiedniej, podkreślam, podkreślam, jeszcze raz podkreślam, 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 odpowiedniej odpowiedzi. To się wydaje często bardzo oczywiste, no odpowiedź zawsze jest odpowiednia, no nie.
25 lat uczenia, ponad 1000 kursantów, uwierzcie mi, zadowolonych kursantów, to także doświadczenie mówiące mi, że właśnie we wrześniu, październiku każdego roku, jak się spotykam z moimi kursantami i oni przedstawiają mi to, co wiedzą, czyli tak jak odpowiadają, to w 8 przypadkach na 10 jest tak, że ja im mówię, nie, nie, to słuchaj, trzeba to uzupełnić. Proszę spojrzeć na to w sposób następujący. Czy ty by, czy pani, pan, no bo ja prowadzę przez pani, pan, czy chcielibyście w ten sposób, czy to jest pełna odpowiedź? I jak zaczynają moi kursanci spoglądać na odpowiedź, to nagle widzą, że trzeba to zmienić. I słuchajcie, to zawsze działa. Dlatego podkreślam, jesteśmy w punkcie wyjściowym, jest wrzesień, rozplanowanie pracy. Dlatego proponuję wam zrobić taki historyczny rachunek sumienia. Ja to zawsze w ten sposób nazywam, co niektórzy jak to słyszą, no jak to rachunek sumienia z historii? No tak, no właśnie ten rachunek z klasy pierwszej, z klasy drugiej i z klasy trzeciej. Czyli co proponuję? Przejdźmy teraz do konkretów. Mianowicie weźcie sobie 4 kartki. Nie 5, bo przecież wiem, że jest 5 okresów historycznych, ale 4. Dlatego, że weźcie sobie kartkę, na której będziecie pisali starożytność, to co wiecie, średniowiecze, nowożytność i XIX wiek. I słuchajcie, też początek wieku XX. No, zgodnie z podstawą programową, zgodnie z rozkładem materiału powinniście teraz we wrześniu 2022 roku analizować wrzesień 1939 oraz historię powszechną II wojny światowej. Więc jeśli jesteście właśnie w 1939 roku, w okresie analizy II wojny światowej, jest super. Jeśli macie lekką obsuwę i jesteście w okresie międzywojennym, to to jest do nadrobienia. Przypomnę także, że podstawa programowa nakłada obowiązek na nauczyciela zrealizowanie historii najnowszej do przełomu XX i XXI wieku. Tak, czyli nie do przełomu lat 80. i 90. XX wieku, ale przełomu XX i XXI wieku. Więc czeka was, można powiedzieć, 10 lat więcej pracy, 10 lat historycznych, ale bardzo ważnych. Ale wracając, bierzecie sobie kartki i wy robicie sobie tak, ściągacie, bierzecie sobie wszystkie zeszyty, które wam zostały, podręczniki, zeszyty od pierwszej klasy i piszecie sobie na jednej kartce starożytność, druga średniowiecze, nowożytność, XIX wiek. Jeśli weźmiecie sobie piątą kartkę, bo na przykład już jesteście w wieku XX, właśnie jesteście gdzieś tam w tym wrześniu 39, czy w ogóle podczas II wojny światowej, czy w okresie międzywojennym, to bierzecie sobie kartkę piątą, no i w tym momencie wypisujecie, przeglądacie starożytność i problemowo Czyli na przykład starożytny Bliski Wschód. Notatki mam takie, wydaje mi się, że coś wiem. Następnie starożytna Grecja, Rzym. No to są olbrzymie tematy. Sprawdzacie, co macie merytorycznie, co wam w głowie zostało. A być może wtedy była nauka zdalna wasza, być może mieliście zmianę nauczyciela gdzieś po drodze, być może żeście chorowali, być może czujecie gdzieś wewnętrznie z tego okresu pustkę. Zobaczcie, otrzymacie ode mnie właśnie taką podpowiedź, taką ściągę. To, co jest najważniejsze z poszczególnych okresów historycznych. Zobaczcie, poniżej macie link i dostaniecie kalendarz i tam ten link, jak sobie wejdziecie, to zobaczycie taką właśnie ściągę. Zobaczycie to, co jest najważniejsze z poszczególnych okresów historycznych. To, na co ja proponuję, żebyście zwrócili uwagę. Zwrócili uwagę, to nie jest wszystko, ale to są te rzeczy najważniejsze. Więc łączyć, sprawdzić. I teraz, jeśli zobaczycie, co macie ze starożytności, średniowiecza, nowożytności XIX wieku, czy początku wieku XX, no to macie, poświęcicie na to oczywiście czas, ale to jest bardzo ważne, bo dzięki temu będziecie widzieli, czego musicie się jeszcze raz nauczyć, a co powtórzyć. Podkreślam, to teraz mówimy o wiedzy merytorycznej, bo teraz pytanie następne właśnie do Was, żebyście sobie odpowiedzieli, jak często, jak bardzo pracujecie ze źródłami. Jeśli przez ten cały okres, przez te 3 lata analizowaliście źródła na lekcjach, po lekcjach, jeśli macie super wsparcie nauczyciela, no to jest świetnie, bo pamiętajcie, że liczy się efektywność. Co to znaczy? Doświadczenie podpowiada, że 100% na maturze to jest 50% wiedzy i 50% umiejętności. Z x razy spotykałem super, ale to super uczniów klasy czwartej, maturzystów, przepraszam, x razy spotykałem uczniów klasy trzeciej, maturzystów, którzy byli znakomicie merytorycznie przygotowani, ale nie potrafili tego przelać na papier i z powodu takich głupich błędów tracili punkty nie na braku wiedzy, ale na braku umiejętności. Tym bardziej, że jak wiecie, ta matura 2023 to ona wprowadza przecież zmiany. O zmianach zresztą będę mówił na osobnym spotkaniu, zmianach maturalnych właśnie w arkuszu 2023. Będzie osobne spotkanie arkusz 2023 z historii i arkusz 2023 z wiedzy o społeczeństwie. Ale wracając do historii.
To pamiętajcie jeszcze raz, podkreślam, wiedza i wy sobie odpowiadacie na pytanie. Tak, analizowaliśmy, tak, to potrafię, tak, mogę. Jak robię źródła, mogę się zwrócić do mojego nauczyciela, pokazać, on ze mną porozmawia, powie, słuchaj, jest fajnie, jest świetnie, zwróć jeszcze na to uwagę. Ma dla ciebie czas, możesz mu te materiały podesłać. Musisz mieć kogoś, kto ci powie, co jest do uzupełnienia, albo ci powie, tak jest super. To jest tak jak w treningu sportowym. Musi być trener, który będzie cię prowadził, który ci podpowie. Jeśli sądzisz, że sam wszystko wiesz, twój wybór to są po prostu wasze wybory, czyli wiedza i umiejętności. Jeśli już macie na kartkach rozłożony taki właśnie rachunek sumienia historyczny, no to przechodzimy do, słuchajcie, kroku następnego. Krok numer 2, mianowicie kalendarz. Tak jak powiedziałem, dostaniecie ode mnie prezent. Tym prezentem jest kalendarz. Właśnie taki, żebyście mogli sobie rozplanować powtórkę i uzupełnienie. Biorąc pod uwagę, że to jest tylko i aż 8 miesięcy, czyli klasa czwarta, biorąc lub ostatnia klasa technikum, biorąc pod uwagę, że przecież uczycie się na bieżąco, biorąc pod uwagę, że piszecie pracę, że przygotowujecie się także z innych przecież przedmiotów maturalnych, że z języka polskiego, z matematyki, z języków innych przedmiotów, które sobie wybieracie na poziomie rozszerzonym, tych maturalnych. To jeszcze raz podkreślam, świadomość, co muszę zrobić, plus jeszcze odpowiednie rozplanowanie pracy, to jest krok drugi. Odpowiednie rozplanowanie, czyli co? Na przykład wrzesień do połowy października starożytność, powtarzam, później średniowiecze, później nowożytność. Tu macie kalendarz i wam coś tutaj proponuję. W jaki sposób powtarzam? I to jest właśnie ten element drugi, nałożenie wiedzy i umiejętności. W jaki sposób? Proponuję codziennie godzina na powtórkę z historii. Co to znaczy, w jaki sposób? Albo czytacie notatki z zeszytów, czyli podręcznik z historii, albo jeśli to są moi kursanci, to słuchajcie, godzina pracy z filmami, z kursem online doktora Andrzeja. To są co najmniej 3 filmy. Czyli oglądacie, pamiętajcie, że wy możecie oglądać wszędzie, jedziecie do szkoły, oglądacie tego doktora Andrzeja, będę wam towarzyszył przez prawie cały czas. Wasz wybór. I co? Codziennie godzina i po tej godzinie powtórki, oczywiście no plus minus jakiś dział, ale minimum godzina.
I co wtedy? Po każdej takiej powtórce co najmniej jedno ćwiczenie źródłowe. Albo ćwiczenie źródłowe z podręcznika, z arkusza maturalnego, są na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, albo zobaczcie, ci, którzy mają dostęp do mojego kursu online, to tam są przecież ćwiczenia źródłowe. Ja to wszystko omawiam. Czyli co? Powtarzam, mija tydzień czasu. Jesteście sobota, niedziela i wtedy proponuję przeznaczyć sobie właśnie czas w sobotę albo w niedzielę na napisanie pracy maturalnej, pamiętając o specyfice arkusza maturalnego 2023. Co to znaczy ta specyfika? Pamiętajcie, zamiast 5 tylko 3 tematy. Pamiętajcie, to tematy, które praca ma sprawdzić waszą umiejętność budowania, jak to pięknie określono, narracji historycznej, czyli odniesienia się do tezy, użycia odpowiedniej argumentacji. To nie jest nowy typ pracy, bo przecież tak żeście do tej pory na pewno na lekcjach pisali. Tak wyglądały wasze prace z historii. A słuchajcie, jeśli nie, no to co robicie? Piszecie i ponownie, tak jak ze źródłami, komuś oddajecie, żeby tę pracę sprawdził, ocenił. Pamiętajcie, wchodzi zasada, ile ma być minimum słów. To jest bardzo ważne. Tu oczywiście ostatnio ktoś mnie na Instagramie już chyba 2 czy 3 razy zadał pytanie, a być może to były trzy osoby, trzy osobne osoby. Takie pytanie, a co jeśli ja nie miałam historii na poziomie rozszerzonym, tylko 2 godziny historii, bo jestem tam chyba biolchem był, a chciałabym zdawać maturę z historii. No to jak ja mam się uczyć? No jak uczyć? Tak jak powiedziałem, czyli też powtórka, podręcznik, rozszerzenie i znalezienie sobie właśnie kogoś, kto będzie tak cię prowadził. Tak, masz więcej pracy. I tam też padło, pamiętam, takie pytanie do tego, czy ja mam szansę dobrze przygotować się na egzamin maturalny z historii. No jeśli teraz, odpowiadam, jeśli teraz mi pani zadała takie pytanie, to znaczy, że jak najbardziej tak, bo konstruktywnie pani myśli o maturze, bo jest to dla pani ważne. Jeśli trzeba będzie, zapraszam na mój Instagram Historia i Wos z doktorem Andrzejem, tam będę udzielał wsparcia.
Więc tak, ci, którzy nie mieli historii na poziomie rozszerzonym, jak najbardziej mogą się w stopniu pełnym przygotować do egzaminu. Wszystko w waszych rękach. Oczywiście tutaj też padło następne pytanie przy tym, mianowicie, a co z osobami, które zdawały już maturę wcześniej, nie miały historii, chcą na przykład teraz zdawać maturę, powtarzać, drugi raz zdać maturę, na przykład chcą teraz historię, bo się chcą dostać na inny kierunek studiów. No to też mają 8 miesięcy na to, żeby się przygotować. Więc to samo. Tutaj dla was wszystkich kalendarium jest takie samo. I tu proszę o tym pamiętać. Czyli mamy rachunek sumienia, rozplanowanie. I do tego jest potrzebna sumienność, obowiązkowość, konsekwencja. Sumienność, obowiązkowość, konsekwencja. Zobaczcie, krok numer 3. Przy tym wszystkim wiem, że będzie stres, ale spróbujcie do tego podejść w sposób następujący. Ponieważ żeście wcześniej zaczęli, widzicie perspektywę egzaminu maturalnego, to spokój przy tym. Tak, próba opanowania stresu, wsparcie, wsparcie bliskich, kolegów, znajomych, rodziny, systematyczność, konsekwencja. To są te najważniejsze elementy. Czy się uda? Tak, uda się. Za rok o tej porze będziecie już studentami swoich wymarzonych kierunków studiów. Jestem o tym pewny. I tego wam z całego serca życzę. Jakem doktor Andrzej. Dziękuję i zapraszam na następne spotkanie.